Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku z Hype Time Quest. Yy, co, jesteśmy w wiosce na drzewach u zbójników, rozbójników i innych takich kurde gadów. I musimy się dostać do skarbca. Także idźmy do tej przywódczyni. Oddać jej bransoletę. Jest i ona. A witam panią serdecznie.
Dziękuję. Oto insygnia rozbójników, tak jak obiecałam. Dowód wiecznego sojuszu z nami. Ale jesteś mi jeszcze potrzebny. Wiemy, że system otwierający zaprojektował mój ojciec. Mój plan był dobry, tylko jeszcze żaden rozbójnik nie wrócił żywy ze skarbca z powodu trójgłowego smoka. Dzięki tobie może się udać. Wtedy pomszczę mojego ojca, kradnąc stamtąd wszystkie bogactwa. Obok bramy zamykającej skarbiec na polu odwagi ojciec wyrzeźbił kopię mojej bransolety. Jeśli trafisz ją strzałą z kuszy, brama się otworzy. Zanim odejdziesz, spotkaj się z moimi strażnikami. Mogą ci pomóc. Uważaj na siebie i powodzenia.
No, tak powiem, że nie wiem, czy chcę. Insygnia rozbójników, dobra. Czym oni mają mi pomóc? Tak ogólnie tutaj nie masz za przyjemnie w tej chatce swojej. Ale trudno się mówi. Każdy żyje jak chce. <laughs> Oj, oj, spadłbym. No dobra, to co? Musimy iść strzelić w jakieś gówno. Nie wiem w sumie dokładnie w co. Yy... Czy coś tu było? Chyba nie. Hop. Ząbeczki jakieś. Możemy je rąbnąć. <gasps> Tamta beczka w ogóle spadła. Łe. No to raczej nic nie było, więc wracamy. Siema Robin Hoody.
No cóż, musi być w tobie coś wyjątkowego, skoro tak łatwo przekonałeś Karon.
Jak mi się wydaje, spodobałeś się jej. <laughs>
O tak, masz rację. Ufam, Karon. Zostańmy sprzymierzeńcami, Hajpie. Oto twoja kusza. Sam zaostrzyłem dla ciebie strzały.
Łe.
Jestem fałszerzem. Zrobiłem dla ciebie tak doskonałą przepustkę, że bez problemu dostaniesz się na pole odwagi.
Dobra.
W drogę! Powodzenia! Bądź odważny jak rozbójnik. <laughs>
<laughs>
Gdzie mamy przepustkę i lecimy do, na pole odwagi. W takim razie od razu. Zawalczyć sobie z tym gamoniem.
Nie traćmy czasu. Z tą
Dobra, dobra, no nie traćmy, nie traćmy, masz rację. Masz kurwa rację, panie koleżko. Czyli mamy kuszę, a jak ją wziąć? W sumie mam dwadzieścia tych strzał do współczesnej kuszy. Dobra, a jak tak to wygląda? Aha, czyli to jest ta kusza taka zwykła, tak? Nie mogę jej zmienić nigdzie. No chyba nie. No dobra, trudno się mówi. Tak ma być chyba. Czyli wracamy na pola odwagi. Dać przepustkę i zawalczyć z tym gościem. No dobra. Czyli u rozbójników już byliśmy. Nie tu. Wracamy do miasta. Wracamy do miasta. Ciekawe, czy do klasztoru w ogóle mogę wejść teraz. Nie chcę już teraz tego sprawdzać. Duchy, duchy. Ała, duch mnie uderzył. Niedobry duch. Tu są te nietopery. Ja czekaj, jak pójdę tędy, wejdę tutaj, to coś tu będzie teraz? No nie, no bo to jest zakopane. Zakopane, miłość, miłość Zakopanym. Polewamy się kakałem. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czy zapisywać tu? Hmm. E, może później. Strzał mam pełno, więc chyba tutaj nie muszę grzebać tych, ale pogrzebiemy sobie. Może coś... O, pieniążki wylecą. Właśnie, zapomniałem, że... Pieniążki i orzeszki. Dobra. Wbijamy, drodzy państwo. Nie pamiętam, jak wygląda ten przeciwnik. Do tego grubasa pamiętałem z tego klasztoru. A tego tak kurwa nie kojarzę za bardzo.
Okej. Yy, gdzie było pola odwagi? To jest kowal. Pola odwagi chyba tu jakoś. Może nie tu. Tu. A tam jakaś tu mucha koło ucha. Tu gdzieś były pola odwagi. Nie, to nie są pola odwagi. Patrz, jaka muszka, no. Przebrzydła. Tu też nie? Kurde, ty, to gdzie to było? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. To podobno mam w coś strzelić. Nie wiem, czy to tu w tym miejscu? Zaraz zobaczymy, czy coś tu jest takiego jak bransoleta, ale nie widzę. Chyba nie tu mam strzelać. Kurde, zgubiłem się. Gdzie są te pola odwagi? Tu nie. Tu nie. Się zgubiłem się. Tutaj, kurde. <clears throat> Dobra, wchodzimy. Mamy przepusteczkę. Że kurde, to będzie walka. Zobaczymy, czy się uda w ogóle ją wygrać. Najpierw sobie zapiszemy. Zapiszemy sobie na dwadzieścia.
Ha, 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 ha.
A ja mam tą przepustkę, czekaj.
Zabie...
Gdzie ta przepustka? A tu jest. Masz. Ja chcę walczyć.
O, podpisana przepustka. Ha, ha, ha. Jaka szkoda, że gladiator opuścił już dzisiaj arenę. Chciałbym was razem zobaczyć.
Co?
Dalej, wejdź!
Ja bym chciał się z nim napierdalać, a dlaczego on opuścił już? Ale wiwatują. Stefan, Stefan.
Przywitajmy naszego nowego zawodnika! Rycerzu, jeśli pokonasz naszego gladiatora, będziesz mógł wejść do skarbca. Reszta zależy od ciebie. Jeśli jesteś odważny i bystry, będziesz potrafił wykorzystać szansę. <laughs> Jesteś gotowy? <laughs> Panie i panowie, oto chwila, na którą wszyscy czekaliśmy. Nasz zawodnik jest gotów. Wprowadzić gladiatora.
Dawać mnie tego gladiatora tutaj raz, raz, raz. Ja go rozpierdzielę. Kojarzy mi się on, ale tak kurwa przez mgłę. On chyba tak wyrzucał tym przed siebie, tak mi się wydaje. Na takim łańcuchu chyba. Albo nie? Nie pamiętam. Ale jakieś skoki są, ty. <gasps> O ty kurwo! Jak? Czemu on się świeci? Chodź tu kurwa, ja cię będę ganiał. Lamusie. Wiesz, że jestem kurwa wolny? Idę sobie... <gasps> O nie! Padłem ja. Ale żyję dalej. Pa, papa rozpędzić się chciał. Gamoń. Ej, czemu ma pełne życie znowu? Ja muszę tego jakoś unikać. O kurwa, pod nogi, debilu? <gasps> Jezu, jak mnie to... To wypierdala w powietrze, ty. Giń. Leżeć, kurwa. Śmieciu.
Brawo! Znakomicie!
Fame M M A, kurwa.
To było wspaniałe! Panie i panowie, oto zawodnik pierwszej klasy! Oklaski! Teraz masz wybór. Możesz wyjść lub sprawdzić, czy uda ci się dotrzeć do skarbca. Wybieraj! Do końca korytarza masz długą drogę. Masz mnóstwo czasu, by się zastanowić nad tym, co chcesz zrobić.
No kurwa, proste, że chcę iść.
<laughs>
Gdzie ten korytarz? Tą czy w tą stronę? Nie wiem, idę najpierw w tą, zobaczę.
Ale to chyba nie tędy. Skąd mam wiedzieć, w którą stronę mam iść? Jełopku. Nie pamiętam. Czy ja mogę z nim pogadać?
Zdecydowałeś już, rycerzu?
Nie wiem, czy to tu? To nie tu. Drugą stronę. Kurwa, Stefan. Ops. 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 Nie, nawet głowami ruszają. Hehe. <laughs> Panie, jakie kurwa drzwi. O kurde. Serio? Takie rzeczy? Dobra, ale przynajmniej cisza nastała. Ojej, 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 ojej. Tu widzę, ciężka sprawa będzie. Jak ją tu rozwalić? Dobra, czerwone. Czerwone i burę, i burę. O, o, nowa moc. Chętnie bym tam skoczył, tylko nie wiem, czy mi się uda. Dobra, udało się. Focus Magicum pierścień. Dupa, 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 dupa. Nie w tą stronę, ty, hype, spadłbyś. Wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tam nie zaskoczę. Matko. A co to za platforma? Aha, tu się odnawia ten. Dobra. Odnowimy sobie troszkę zbroję. Czemu nie? Trzeba skorzystać. Że za darmo. Tu. Tu. Nie, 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 nie. O kurde! Serio?
Dobra. Okej. Co to za jakiś korzeń tam wystawał? Ej. Mamy zapisik. Którego sobie użyjemy. Nie zapisałem. Daj suba i, la, i like. Akurat tu mam ustawione te. Przepraszam bardzo. Bindy tu mam akurat ustawione i się wyświetla. Dobra. Co to jest? Tam jest ten smok. Czy ja muszę to strzelić chyba, nie? O, jest. Jest ten, ten, ta, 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 jak to się nazywa? Yy. Dobra, otwarte. Będę musiał walczyć z tym smokiem? W sumie możliwe, bo... Bo zbroję robiłem. Kurwa, to są trzy głowy. To trzy głowy smok. Ładniejsze niż w Wiedźminie, nie? <laughs> O kurde, pan. Ja tu widzę niezłą jatkę. Oj, to będzie problem. Kurde, ciężko się steruje z takiej kamery. No nie podchodzą do mnie to. Bez sensu jest stąd uciekać. Można to załatwić w ten sposób. Jeden leży. Drugi leży. Jeszcze jeden. Ten tak chyba, kurwa, większy jest od nich. Ła! A mnie dziabnął. Chodź. Ojoj. Ja jakoś z da dalszej odległości wali, trzeba podchodzić do niego. Tego go pierdolnę, ale ładnie mu zajebałem. Ojoj.
No, Gamoniu! O kurde, nie mogę go wymierzyć. Dobra. Ja pierdzielę, zaraz umrę. No leż. I kurde tam. Co my tu mamy? Kolejne przejście. Ja myślałem, że to już. <gasps> Ale zbroja tej. Łe. Mityczna zbroja, pan. Pięknie. Pięknie, pięknie. No to co to? A to jest ten klejnot, trzeba napełnić, nie? Klejnot to jest kość, tak jest. No dobra. Ogarnięte, nie? Jako tako. I teraz co? Wracamy chyba do... do Goguta, nie? On już powinien być u siebie w chacie. Najpierw trzeba ten klejnot napełnić. A to już chyba w kolejnym odcinku zrobimy. Ja sobie tylko wyjdę stąd. O kurde, to trzeba tak wyjść jeszcze? Nawet nowa zbroja mi nie pomoże. Ale patrzcie, tam nie jest ta tarcza okrągła teraz już. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Ja sobie tutaj gdzieś przy zapisie zapiszę. I w kolejnym odcinku najwyżej się już spotkamy u Smoka. Żeby... Żeby napełnić ten klejnot cały. I później do Goguta trzeba będzie lecieć. I co? Kurwa patafiany. Mam zbrojkę. Czyli to będzie jeszcze walka, bo mm, tamten śpi, więc pewnie będzie jakoś w innym tym y, przyszłości pewnie. Mi się wydaje. I co? Udało mi się.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dobra, tu mamy zapisik i Mm, dwadzieścia dwa. No, to zostaw suba, lajeczka zostaw. I widzimy się w kolejnym odcinku z Hype'a. Wpadaj na drugą serię z Observer, System Redux i zapraszam na streamki. No, to tyle. Do zobaczyska w kolejnym. Siema.